Cześć, tu znowu BawtasieTV, Marcin Niepoprawny Tata. Dzisiaj mamy dla Was coś mega szybkiego, więc zapinajcie pasy. B M W ze stacji Shell. A teraz robimy szybciutki unboxing.
Mieliśmy jeszcze inny. Taki jeszcze mieliśmy, ale to, ale, ale ten jest dla taty kolegi.
Chcieliśmy Wam też pokazać, jakie inne autka można w tej promocji sobie tutaj wybrać. Jest informacja na stronie, że trzeba zebrać trzy tysiące dziewięćset punktów i dopłacić złotówkę, albo pięć naklejek i czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć do takiego autka. Jest też info za co, ile się tutaj punkcików dostaje i jest najważniejsze, czyli, e, samochody. Pierwszy jest ten, który my wybraliśmy, klasyk. Tutaj drugie też klasyczne. Trzecie klasyczne, które Wam pokazywaliśmy, jest dla kolegi, a później są już nowsze modele. I tak się one prezentują. Tu jest nawet safety car z wyścigu, który pilnuje bezpieczeństwa.
A ten mi się podoba.
A Marcelkowi najbardziej się podoba ten czarny. A który Wam się podoba?
Napiszcie w komentarzach.
Tak wygląda panel sterowania do naszego autka. Zobaczcie, tu można uruchomić klakson. A tak włączamy światełka. Bajer, co?
No?
Chciałem Wam jeszcze pokazać, że ta zabaweczka ma napęd na tył, jak prawdziwa B M K. Powoli. <laughs> No, ej, Marcel chyba szybko. A zobaczcie, tu jeszcze jest Marcel przed chwilą obczaił tryb turbo. Dawaj gazu.
Nie, czekaj.
Mrugnij światłami. Jak nie?
Pipi! Dobra.
Włączyłem właśnie turbo. Kończymy?
Dobra, zaparkował. Pokażę Wam jeszcze tylko ciekawostkę, że tutaj u góry mamy dwa triki. Jeden to jest robienie kółeczek, a drugi to jest takie cofanie. Kółeczka są dość duże i ciężko je zrobić w pokoju, ale powiem Wam taką ciekawostkę. Nie wiem, czy wszystkie autka, czy tylko to jedno, ale jak robimy kółeczka y, ręcznie, kołami skręconymi y, w prawo, to promień skrętu jest inny niż z kołami skręconymi w lewo. Jak się skręca w lewo, to kółeczko jest mniejsze. Teraz Wam pokażemy jeszcze, co zawiera aplikacja. Już Wam pokazywaliśmy sterowanie z pilota, ale Marcel tutaj bardzo szybciutko obczaił, że można też na niej pograć. Track Hub, czyli tutaj można się podzielić swoimi trasami, jak się już coś zbuduje. Wybierz jakąś, Marcel. Ok. Teraz tutaj let's start. I Marcel będzie ścigał się po zawijasie. Oczywiście niebieskie autko. Sterowanie sobie ustawiliśmy na przechylenie telefonu, bo można też było dusić takie wirtualne przyciski. Marcel woli sobie obracać telefon. Widzicie? Takie cudeńka jeszcze są w tej aplikacji do sterowania autkiem. Wow, wow, jak szybko, wow.
A!
Wow.
A!
Spokojnie, Marcel. To już ostatnia rzecz, jaką chcę Wam pokazać. Otóż jak wejdziemy w garaż, możemy zrobić wizualizację danego auta. Ok, i teraz zobaczcie, tu go nie ma, a tu jest. Trochę za małą powierzchnię wybrałem, bo on się delikatnie przesuwa, ale chodzi o to, że można go obczaić z każdej strony. No, działa, jak widzicie, działa to średnio, ale coś tam można się pobawić.
Pa!
Pa, pa!